Rzeczpospolitej Polskiej jest to z jednej strony wielki zaszczyt, ale z drugiej strony to wielka historyczna odpowiedzialność przed własnym narodem. Naród polski w okresie przygotowania
Panowie, chodźcie tutaj bliżej. Bo tam. Dobra. Dzień dobry. Witamy wszystkich na dzisiejszej blokadzie w miejscowości Sampława. Dzisiaj rozpoczynamy tutaj 24-godzinny strajk, zgromadzenie na tej drodze. To wszystko pokazuje jedną rzecz. Dzisiaj turyści wracają z wakacji, z Mazur, z nadmorza. Tą drogą. Premier jak turysta jeździ sobie po kraju, odwiedza kolejne gospodarstwa i tak jak tutaj jest napisane na plakacie, który za mną stoi, który zaraz przeczytam, a rolnicy szukają sobie stryczka na głowę. Niestety to jest dzisiejsza rzeczywistość. Tutaj niektórzy kierowcy będą się denerwować, bo są zablokowani na drodze na 24 godziny i będą musieli szukać objazdu. A na drodze stoją rolnicy, którzy przez 60 dni nie mogą w normalny sposób sprzedać swoich świń. To jest nienormalna sytuacja. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest bardzo duża hodowla drobiu i świń. Tak naprawdę serce polskiego rolnictwa, czyli hodowla. I to jest dzisiaj wybijane. Kilka miesięcy temu potężna epidemia grypy ptaków, a dzisiaj epidemia ASF-u, która dziesiątkuje gospodarstwa będące bardzo często ważnym elementem całego łańcucha produkcyjnego polskiej żywności, polskiego rolnictwa. To jest symboliczne miejsce, które ma pokazać zablokowanie. Trzeba dodać też jedną rzecz. Dzisiaj wielu rolników już jest tak załamanych, że nie wierzy w to, że rząd cokolwiek może lepszego zrobić. Kilka dni temu właśnie na tym terenie obserwowaliśmy wielką ustawkę premiera Mateusza Morawieckiego. To tutaj, żeby pokazać dobrobyt polskiej wsi, zostały przywiezione z dwóch firm maszyny rolnicze, a rolnikowi kazano schować jego własne maszyny za tak zwaną stodołę, by ich nie pokazywać. Panowie, Spokojnie. To jest niesamowite, że dziś robi się to samo, co robiło się w PRL-u, czyli ukrywa się prawdę i rzeczywistość. A jak wygląda ta rzeczywistość? Nie powiedzą tego lepiej ci, którzy tutaj mieszkają, hodują zwierzęta i organizują rolników. Bo ja zrobiłem wszystko, żeby tutaj przyjechać, żeby tutaj być z rolnikami i organizujemy w kraju już za 7 dni w wielu miejscach blokady, które będą zgłoszone na 48 i 24 godziny, które będą miały pokazać zator w polskim rolnictwie, bardzo mocne zablokowanie. Ja bym chciał, żeby teraz Mateusz Kępka, człowiek, który też odpowiedzialny jest za organizowanie tej blokady, powiedział, kto tutaj organizuje, co tutaj się dzieje i o szczegółach.
Tak, jesteśmy tutaj jako Agrounia, organizujemy blokadę razem tutaj ze Stowarzyszeniem Rolników Indywidualnych z Warmii i Mazur, ponieważ no, musimy sens jakiegokolwiek działania, żeby coś działać w rolnictwie, wywalczyć swoje dobra, no to musimy pokazać, że no musimy się złączyć, zjednoczyć, tak, żeby nie było tego rozbicia wśród rolników. No główną przyczyną to jest tutaj właśnie u nas, tak jak już Michał powiedział, ASF, to, że rolnicy są zablokowani już w sumie teraz będzie zaraz 60 dni, że nie mogą sprzedać świń, ale jest też drób, gdzie są niskie ceny w sprzedaży, w skupie, tak, gdzie opłaca cena, z tego co wiem, za indyka teraz płacą zakłady po 5 zł za kilogram, a koszt wyprodukowania jednego kilograma indyka to wynosi gdzieś około 6,50, 6,60, tak? I no rolnicy są zdesperowani, nie wiedzą co robić, tracą majątki swojego życia i dlatego jesteśmy tu na drodze i stoimy, tak? I domagamy się w końcu, żeby ktoś z rządzących zauważył nasz problem, tak? I zakwestionował nasze postulaty, które są wypisane, tak?
Tak jest. A dziś mówimy też jasno, że domagamy się spotkania z premierem i szerokich rozmów na tematy polskiego rolnictwa, które muszą zostać rozwiązane. Jak premier do tego wszystkiego podchodzi, to mogliśmy zobaczyć kilka dni temu, kiedy nie tylko cała ustawka została zorganizowana, ale została zmanipulowana wypowiedź rolników, a w szczególności jednego rolnika, który tutaj dzisiaj jest i chciałbym, żeby też podszedł do nas i powiedział, w jaki sposób telewizja publiczna, której tutaj dzisiaj nie ma, która jest naszym, powinna być naszym wspólnym dobrem i powinna pokazywać obraz rzeczywisty, ten obraz zmanipulowała i oszukała. Więc ja też chciałbym zaprosić tutaj pana, który wypowiedział się do telewizji publicznej i co stało się dalej.
Alina.
Witam bardzo serdecznie. Mówiłem o problemie ASF-u, o tym problemie, który rzeczywiście istnieje.
Rolnicy są zablokowani ze sprzedażą. W tej chwili słyszałem wypowiedzi, że otrzymują cenę od 3 zł do 3,90 do 4 zł, gdzie cena rzeczywista na rynku dzisiaj to jest cena 5-6 zł w tym przedziale. Ekonomicznie ponoszą cały czas straty i rząd wiedział o tym. Ja udzieliłem wywiadu, gdzie przedstawiono tylko fragment wypowiedzi dotyczących kół gospodyń, ogólnych programów, straży pożarnych, wszystkich tych programów dotyczących wsi polskiej ogólnikowo. Natomiast wypowiedziałem się na temat tego problemu, właśnie tego, który nas tu dotyczy, nas, tu rolników, w tym terenie, czyli hodowców. Również źle jest z drobiem. W tej chwili Unia sprowadziła ponad 100 tysięcy ton mięsa indyczego i w tej chwili również na indyku ponosimy straty. Ja jestem hodowcą drobiu mięsa indyczego i cena również nie pokrywa kosztów produkcji. Więc niebawem będziemy niestety, ale importować mięso. I to jest realizm. Tak będzie niedługo. Mówią ludzie o tym, tu ludzie, rolnicy mówią, że najprawdopodobniej zostanie tylko wołowina, bo tego nikt nie będzie chciał robić. Praca przy mleku, przy bydle jest zbyt pracochłonna. Natomiast to, co my robimy, nie damy rady. Nie, rolnicy nie są w stanie spełnić tych wymogów sanitarnych, ogrodzić gospodarstw, porobić umywalek, łazienek. Masa rolników jesienią przestanie hodować trzodę chlewną na terenie gminy Lubawa. Taki jest dziś realizm. Rząd wie o tym, ale w ogóle nie chce o tym słyszeć, nic o tym nie mówi. Dziękuję bardzo.
To, na co zwrócił uwagę mój przedmówca. Kochani, drób zjada w Polsce połowę zboża paszowego, które u nas rośnie. Jeżeli zlikwidujemy chociażby część, połowę, kto kupi od rolników dzisiaj drogie zboże? Kto będzie napędzał cały zakup tego wszystkiego? Dziś z rolnikami walczy się w bardzo prosty sposób. Walczy się przepisami. Walczy się przepisami, które zmuszają do niskiej ceny, walczy się przepisami, które zakazują sprzedaży. Więc ja mam pytanie do dziennikarzy, którzy tutaj dzisiaj stoją. Jak byście się czuli, gdyby ktoś wam powiedział, że przez kolejne 30 dni nie będziecie mogli być dziennikarzami, tylko będziecie mieli robić coś innego? Nie możecie używać kamer, nie możecie używać mikrofonów i nie możecie rozmawiać z ludźmi. Po 30 dniach powiedziałoby wam się to samo. Przez kolejne 30 dni nie możecie nadal tego robić, bo jeden dziennikarz zrobił coś złego, dlatego trzeba zablokować innych. Tak wygląda dzisiaj rzeczywistość polskich rolników. Poprzez jedną chorą świnię kilka powiatów nie może normalnie sprzedawać, handlować, produkować, rozwijać swoich gospodarstw.
To są przepisy wyciągnięte tylko i wyłącznie po to, by rolnicy zlikwidowali swoje gospodarstwa. Ale są też tutaj rolnicy, którzy, tutaj zapraszam, którzy dostali już decyzję o tym, by do końca roku zlikwidowali swoje hodowle, jeżeli nie zainwestują setek tysięcy złotych w gospodarstwo.
Dokładnie, jestem rolnikiem z gminy Ostróda i dostałem po prostu decyzję, że do końca roku muszę usunąć całą trzodę chlewną świnie do tak zwanej utylizacji. Bo nie spełniam niektórych norm i po prostu trzeba zlikwidować gospodarstwo i niestety tak to u nas w kraju się odbywa, że trzoda chlewna do utylizacji, musimy pracować u kogoś, nie na swoich rodzinnych gospodarstwach. Tak jak wczoraj do mnie syn na polu mówi: tato, przejmę od ciebie gospodarstwo. Mówię: synu, nie pchaj się w to. No i co powiedzieć dla dziecka? Jak tak się ciężko żyje i no ciężko jest. Nie wiadomo, zobaczymy jak to będzie dalej w naszych gospodarstwach rodzinnych.
Tak. Ja bym chciał też poprosić Piotra, żeby powiedział jako przedstawiciel tego terenu, przedstawiciel Agrounii, jak to wszystko wygląda.
Witam serdecznie, Piotr Kamiński, powiat działdowski. Szanowni Państwo, jak widzicie, jesteśmy tutaj nie dlatego, że nie mamy co w domu robić. Naprawdę jest bardzo ciężko w rolnictwie, coraz gorzej. Ja tylko przytoczę to, co już kiedyś powiedziałem. Jakiś czas temu miałem kontrolę weterynarii, gdzie pani, która wróciła po 2 latach do pracy, mówi, jak gdy odchodziłam, w powiecie działdowskim było 600 gospodarstw hodujących trzodę chlewną. Dzisiaj mamy 300, a do końca października będzie 150. Tak, bo właśnie w ten sposób się niszczy polskie gospodarstwa, przepisami. Nie zniszczyło się piątką Kaczyńskiego, to się robi to innymi przepisami. Bo my mamy teraz chlewni zrobić sobie szpital, robić naprawdę rzeczy, które są poniekąd czasem absurdalne. Absurdalne, bo to nic nie wnosi, tylko generuje koszty, które my rolnicy musimy ponosić, a minister z premierem mówią, że dadzą nam 200 milionów. Kto te pieniądze zobaczy i kiedy zobaczy? Najpierw to te pieniądze trzeba wyłożyć, żeby cokolwiek zrobić. A skąd je wziąć, jeżeli cały czas jest dokładka? Nie ma skąd. I się dziwić, że rolnicy likwidują gospodarstwa. Sam wiem, co jest w mojej wsi. Za chwilę zostanie nas tylko 2, a było nas kilkunastu. I to jest właśnie obraz całej Polski. Bo to nie jest tylko obraz mojej miejscowości, ale całej Polski. I ci, którzy na dzień dzisiejszy żyją z produkcji roślinnej, też nie będą mieli łatwo, bo nikt tego zboża za chwilę nie będzie kupował. Tak niestety to teraz wygląda. Dlatego jesteśmy tutaj, będziemy tutaj do jutra, do rana. Na pewno łatwo nie będzie, ale walczymy i miejmy nadzieję, że wywalczymy coś dla naszych dzieci. Dziękuję bardzo.
Padła tutaj kwota 200 milionów. Proszę Państwa, wiele gospodarstw drobiarskich czy gospodarstw hodujących świnie to wartość dużo większa niż milion, 2 czy 3 miliony. Czasem jeden rzut kurczaków w dużym gospodarstwie na dużej fermie to jest kilka milionów złotych. Kto będzie wypłacał te pieniądze i na ile gospodarstw wystarczy 200 milionów? Ja chciałbym zaprosić też przedstawiciela stowarzyszenia, żeby wypowiedział się na temat tego, co tutaj się dzieje. My jako Agrounia chcemy współpracować z każdym, rozmawiać i proszę Pani bardzo.
Dzień dobry, Beata Ignaczak, prezes Stowarzyszenia Rolników Indywidualnych Warmii i Mazur. Tutaj na terenie rzeczywiście, tak jak tutaj koledzy wspomnieli, problem ASF-u, trzody chlewnej i hodowców drobiu, czyli poprzednio występującej grypy ptaków. Wszystkie gospodarstwa, które funkcjonowały jakkolwiek, od 2 lat dokładają cały czas do swojej bilansu. To wszystko się nie kwalifikuje do jakiegokolwiek rozwijania się. My na dzień dzisiejszy, jak ja mam porównać moje gospodarstwo 10 lat temu, bo dokładnie 10 lat temu zaczynałam produkcję, to ja na dzień dzisiejszy, gdyby nie to, że mam kredyty, to ja bym poszła do pracy. Ale na dzień dzisiejszy kto mi zagwarantuje, bo bank będzie chciał ode mnie spłaty zobowiązań. Ja na dzień dzisiejszy co? Pójdę do pracy za 3-4 tysiące, ale kto spłaci moje zobowiązania, te wszystkie, które są zaciągnięte na gospodarstwo, gdzie banki na początku, jak było wszystko dobrze, współpracowały z nami. Rząd jakkolwiek wtedy, jak było super, produkcja szła idealnie, to pomoc była bardzo duża, w sensie takim, że banki były otwarte dla nas na kredyty. Na dzień dzisiejszy, jeżeli jakiś rolnik chce pobudować, tak jak tutaj wspominali koledzy, płoty czy spełnić funkcję całą bioasekuracji, musi mieć leżące pieniądze. Nikt z nas na dzień dzisiejszy nie ma tych pieniędzy. Jeżeli ktoś ma 100 tysięcy złotych położyć na pobudowanie płotu do działalności, której nie wiadomo, czy będzie funkcjonowała za miesiąc czy dwa, to tak naprawdę byłby idiotą, bo nikt na dzień dzisiejszy, a jeżeli spełnimy te wymogi i tak jak tutaj koledzy są zblokowani na 60 dni na sprzedaż świń, no to to jest po prostu tylko i wyłącznie postawienie nas, rolników, pod murem i dosłownie strzelanie do nas. Tak samo jak hodowcy drobiu. Jak my możemy spełniać wszystkie warunki bioasekuracji, gdzie hodowcy trzody chlewnej mają na przykład spełnioną, mają refundację kosztów bioasekuracji. My, hodowcy drobiu, nie mamy. Absolutnie. My musimy wszystko z własnej kieszeni. Jak można rozdzielać i dzielić rolników w tak brutalny sposób? Przecież to jest karygodne. Dodatkowo koszt bioasekuracji gospodarstwa rolnego w drobiu podczas ptasiej grypy miesięcznie średniego to jest około 10 tysięcy złotych.
Jak ja mogę cały czas dokładać z kredytów, bo to tylko i wyłącznie kredyty, i potem sprzedając dokładam jeszcze więcej, bo nikt w żaden sposób nie jest w stanie mi pomóc. Rządowa pomoc przez 2 lata od czasu COVID-a i ptasiej grypy dla hodowców drobiu w zależności od działów, które hodowaliśmy, czy indyki, czy brojlera, czy gęsi, było to maksymalnie 30 tysięcy złotych. Proszę Państwa, 30 tysięcy złotych prosperujące dobrze gospodarstwo rolne to tak naprawdę na 4 miesiące funkcjonowania to jest prąd. I czy ja jako hodowca drobiu mam zapłacić 30 tysięcy złotych za prąd, czy zostawić te 30 tysięcy złotych na funkcjonowanie i życie, żebym przeżyła, żebym dzieci, rodziny mogły przeżyć, to na takie wybory to były, tak mi się wydaje, że co najmniej 15-20 lat temu, w momencie, kiedy był komunizm i ludzie mieli, mam wrażenie, że wówczas mieli bardzo podobne wybory jak my teraz. I patrząc na to, że jesteśmy w XXI wieku, gdzie powinniśmy mieć dostęp, pomoc, wszyscy rozumieją, każda branża w gospodarstwie miała jakąkolwiek pomoc. Kosmetyczki, fryzjerzy, każdy ma płacę minimalną, proszę Państwa. Każdy ma zagwarantowane te 2400 czy 2600, nie wiem aktualnie jaka na dzień dzisiejszy jest. I wy wiecie, że mniej nie możecie zarobić. A ja pracuję pół roku po to, żeby dołożyć 400, 300 tysięcy i ja jestem na minusie. Dlaczego nikt nie zagwarantuje na dzień dzisiejszy nam tego, żebyśmy mieli tego podstawowego, tą sumę minimalną, dla której każdy z nas będzie pracował? Dziękuję.
Widzicie Państwo, jak wygląda dzisiejsza rzeczywistość na polskiej wsi? Wyciąga się od nas, od rolników pieniądze, każe się inwestować w gospodarstwa, które za chwilę i tak będą miały według tego całego planu i pomysłu, bez odpowiednich działań rządowych, będą miały być zlikwidowane. Nie można na to pozwolić i dlatego dzisiaj tutaj stoimy w bardzo smutnych nastrojach, bez uśmiechu na twarzy, bez chęci, żeby tutaj stać. Bo jak ma czuć się rolnik, który jest ciągle dyskryminowany i pomijany? Jak ma czuć się rolnik, który nie jest wpuszczony na spotkanie z premierem, albo jeżeli są wpuszczeni, to nie ma odpowiedzi na pytania, które zostały zadane? Jak ma się czuć rolnik, który przez kolejne lata dokłada do produkcji? Tak jak powiedziała przedmówczyni. Gospodarstwa, które dzisiaj są, gdyby ludzie wiedzieli, jak dalej będzie wyglądała Polska, nigdy by nie inwestowali tych pieniędzy w produkcję, tak naprawdę w przyszłość naszego kraju, w produkcję żywności. Nikt by tego nie robił. Dziś jest jeden podstawowy problem. My już nie mamy z czego dokładać i nie będzie z czego dokładać.
Dlatego tutaj rozpoczynamy, o 8 rozpoczęliśmy 24-godzinną blokadę. Ja też zapraszam wszystkich, którzy mogą przyjechać na godzinę, na dwie, na trzy, którzy utożsamiają się z jedną, drugą, trzecią, piątą organizacją. Mamy jeden wspólny mianownik. Jesteśmy rolnikami i kochamy ten kraj. Robimy wszystko, by tutaj było normalnie. Kochamy pracę z naturą, kochamy ziemię, kochamy to wszystko, co robimy od rana do wieczora. Też to, co tutaj padło, płaca minimalna, ale pracownik na etacie ma jeszcze jedną rzecz. 8 godzin pracy na dobę. A kto tutaj, kochani, pracuje 8 godzin na dobę? Kto 8 godzin pracuje?
Nikt nie pracuje 8 godzin.
12, 14 i jeszcze leżysz w nocy w łóżku i myślisz, z czego spłacisz zobowiązania. To jest problem. A nas chce się rozbijać, bo premier powie, że wczoraj premier spotkał się z przedstawicielami izb, z niektórymi rolnikami, z jakimiś organizacjami, które są na papierze, które nie wiadomo do czego dążą. Czy tam padły jakieś zapewnienia? Do czego takie rozmowy? To prowadzi też do tego, że za chwilę w całej Europie będzie jeden wielki bunt rolników. Dziś Agrounia prowadzi już rozmowy nie tylko ze Słowakami, ale także z przedstawicielami, z rolnikami z innych państw. I my mówimy, nie tylko w Polsce to się dzieje. Korporacje przejmują produkcję żywności, rządy na to wszystko się zgadzają i ja mam do powiedzenia jedną mocną rzecz. My nie chcemy tutaj nie wiadomo jakiej pomocy. Tu nikt by nie chciał pomocy, tylko przestańcie nam przeszkadzać. Gdyby dzisiaj ci ludzie mogli normalnie sprzedawać swoje świnie, nikt by tu nie stał. Ale jeżeli wprowadza się prawo, które nie pozwala sprzedawać, no to dlatego tu jesteśmy. To jest właśnie ten problem. Jeżeli ludziom powybijano drób, ilu jest tutaj dzisiaj rolników, czy już też z desperacji nie przyjechali, którzy nie dostali odszkodowania za grypę ptaków? Ilu jest takich, którzy ciągle czekają? Czy wyobrażacie sobie, że dzisiaj jest prawo, które zobowiązuje firmy, które kupują od rolników do zapłaty za miesiąc czasu, a państwo odszkodowania wypłaca po 6 miesiącach, po 12 miesiącach? Albo dłużej? Co to jest? To jest papierowe państwo z jakimiś karykaturami, które udają polityków i ludzi, którzy chcą dla nas dobrze, którzy dali sobie podwyżki i o tym też trzeba głośno mówić. Kto z tych ludzi dostał ostatnio jakąś podwyżkę? Kto? 6 tysięcy na miesiąc więcej? Ile dzisiaj trzeba sprzedać świń, żeby zarobić 6 tysięcy? Ile? Albo
To jest niemożliwe, żeby zarobić w ogóle przy sprzedaży. Tak.
My mamy propozycję. My mamy propozycję. Będziemy dawać podwyżki politykom w świniach.
Niech biorą świnie, bo dzisiaj 6 tysięcy podwyżki dla polityka to jest tir ziemniaków. Jeden tir na miesiąc. I to jest tylko dodatek do tego, co dzisiaj zarabia. To jest tir cebuli i to jest niehodowanie kilkuset świń, bo dzisiaj 6 tysięcy to się traci na kilkudziesięciu świniach. Tracąc dzisiaj od 150 do 200 zł na sztuce. To jest niebywałe. Wracamy do lat 80., kiedy rolnicy pytali i robotnicy, gdzie jest telewizja publiczna, dlaczego w kraju nie mówi się o tym, co się dzieje. Dlaczego politycy żyją z pracy ludzi? Dlaczego to robotnicy utrzymują ten kraj, a nie mają żadnej pomocy? I tutaj nie ma jednych, drugich czy trzecich rolników. Tutaj dzisiaj są pielęgniarki, które są załamane. Tutaj są ratownicy medyczni. Są po prostu inne grupy zawodowe, które jeszcze nie wyszły na ulicę. Pod jednym mocnym akcentem jeszcze. I my naszą determinacją sprawimy, że inni razem z nami będą stali. Nieważne, czy tutaj będzie 10, czy 30 osób, czy 50. Bo dzisiaj sytuacja jest na tyle trudna, że po prostu już ludzie rozkładają ręce. Rozkładają ręce i się poddają. To działo się kilka lat temu na Lubelszczyźnie, na Podlasiu, a dziś idzie jak walec przez cały kraj. Na koniec, chyba że jeszcze tutaj panowie ktoś by chciał dwa słowa powiedzieć, co nie padło, bo nie da się powiedzieć wszystkiego. Więc zapraszamy.
Dzień dobry, Warmia Mazury, Stowarzyszenie Rolników Indywidualnych Hodowca Trzody. Proszę Państwa, i mam takie pytanie do pana ministra Pudy, do pana premiera, do pana Jarosława K. Dlaczego nie lubi tak rolników? Dlaczego tak niszczy polskie rolnictwo? Pan prezydent mówił, że będę wspierał polskich rolników, a na dzień dzisiejszy od 2 lat jesteśmy katowani, bo to nie jest normalne, to jesteśmy katowani. Hodując tucznika, i musi to miasto wiedzieć, że my oddajemy tucznika w tej chwili za 450 zł. 100-kilowego. A wy w sklepie płacicie ponad 1000 zł za te same miejsca, jakbyście brali. Ponad jest 200-300% marży nakładanej, której my nie mamy. Na dzisiejszy dokładamy, ludzie się pytają, z czego dokładamy, bierzemy kredyty. Z tego dokładamy, bo dużo ludzi pyta, z czego wy stale dokładacie. Bierzemy kredyty, tak jak tu koleżanka mówiła. Bierzemy kredyty i dokładamy z tego, tylko banki już nie chcą dawać. Banki jak usłyszą, że jesteś rolnikiem, to masz już wyjść z banku. Moja propozycja jest taka, aby rząd w końcu, żeby pan minister Puda ogrodził w końcu lasy, ogrodził lasy i siebie profilaktycznie i cały rząd podał do utylizacji, tak jak robią z tucznikami, z kurczakami. Cały rząd utylizować. Dziękuję bardzo.
Specjalnie to zrobił. Proszę bardzo,
Dobra, panowie i panie, dziękujemy, przepuścimy karetkę, więc w jakikolwiek sposób. I dziś trzeba stawiać jedne mocne warunki, które muszą paść, bo zobaczcie, pół roku temu, kiedy ja tutaj przyjechałem pierwszy raz w wasz teren do producentów drobiu, kto wtedy myślał, że tutaj za chwilę przyjdzie grypa, nie grypa, tylko ASF, a za pół roku czy za jakiś czas przyjdzie coś innego. Ja jestem producentem ziemniaków, tu niedaleko też są. Wiecie, u nas od 20 lat jest bakterioza i my nie możemy tych ziemniaków sprzedawać. To jest taki ASF ziemniaków. To jest dokładnie to samo, co tu. Ziemniaki mają swojego ASF-a, świnie mają swojego ASF-a, drób ma swojego ASF-a. A rząd ma... Co ma rząd?
Swojego ASF-a. Ludzie jeszcze mają swojego ASF-a.
No, ludzie mają swojego i co będzie kolejne? Co będzie kolejne? Co będzie następne? Nie da się tak zrobić, by dziś bez takich działań tutaj na ulicy cokolwiek osiągnąć. Nie da się, bo te chamy nie chcą z nami rozmawiać. To jest chamstwo. Zobaczcie, jakim trzeba być człowiekiem, żeby tutaj przyjechać kilka dni temu, a teraz nie widzieć tego, co tutaj się dzieje. To jest podłe, co robią wobec was i nas. Bo robią jedną rzecz. Pamiętajcie, strajk, to, że tutaj jesteśmy, to nie jest jakaś zabawa. Tu nie będzie wam miło. Tu nie będzie fajnie. Bo za 2, za 3 godziny każdy z was zapyta: Michał, czy oddzwonił ktoś z rządu, czy ktoś napisał, zadzwonił. Nie. Nikt przez 24 godziny do was się nie odezwie. Nikt. Wiedzcie o tym. Oni grają na czas. Nikt się nie odezwie. Nie będzie tego. Ale zrozumcie jedno. Zobaczcie, jak was traktują. Zobaczcie, jak ci, których wybraliśmy, traktują rolników, bo powiedzieli, będziemy pilnować waszych spraw. Gdzie prezydent, który miał być obrońcą polskiej wsi? Gdzie premier, który powiedział, że rząd będzie pomagał rolnikom? Że dla niego to jest fundament Polski. Jaki to jest, kurczę, fundament? Jakiś struchlały, zepsuty, który się niszczy, po prostu wysadza się go. Kochani, wy przez te 24 godziny, kto tutaj będzie, nie wiem, 10, 12 godzin, pomyślcie sobie jedno. Jak ktoś przyjdzie do was do domu i zapuka do drzwi, to często tak jest, że jak jesteście w domu u kogoś, to słychać, jak tam z góry ktoś biegnie szybko, szybko, bo ktoś puka do drzwi, bo może potrzebuje pomocy, nie? To jak my dzisiaj pukamy o pomoc, to się od nas odwracają. Ja to szczególnie widzę u siebie w domu, jak jeszcze miałem siostrę młodszą czy rodzeństwo i ktoś przychodził, to buch, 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 szybko biegnie otwierać drzwi. Jakby coś tam kula leciała z piętra. I to jest dokładnie to. Dzisiaj my wołamy o pomoc, stoimy, prosimy. Nie ma odpowiedzi. To nie jest polska gościnność, to nie jest polska gospodarność.
No tak, dojeżdżają traktory, bo to strajki to jest proces. Dzisiaj, jeżeli tu jest określona liczba traktorów, to wiedzcie jedną rzecz. To wy dzisiaj pokazujecie innym, że warto tu przyjechać, że warto być, że się nie trzeba wstydzić, bo ja, dla mnie i dla wielu moich kolegów to wcale nie jest coś miłego i fajnego, że trzeba na strajk jechać. Wy też to wiedzcie, że to nie jest coś wyjątkowego, tak? Jest to wyjątkowe, że musisz tu stać? No właśnie.
My już o 4 rano tutaj przyjechaliśmy.
Ja przyjechałem z Kujaw Pomorskiego Bronicy. Reprezentuję Bronice. I
Już miejsce jest, gdzie będzie